Dzień dobry, pierwszy dzień marca i wielki finał AZS Winter Cup, a rozpoczynamy go z główną pretendentką do dwóch kryształowych kul, czyli Mają Chylą, ale Maju, w tym roku troszeczkę skomplikowałaś sobie to zadanie, no bo nic nie jest przesądzone, ale ja zrobiłem precyzyjne wyliczenia i powiem ci tak, potrzebujesz drugiego miejsca w gigancie i przynajmniej 15 w slalomie, więc zadanie wydaje się dość łatwe, no ale mimo wszystko musisz na starcie troszeczkę przekalkulować, czy idziemy na maksa, czy jednak z lekko zaciągniętym ręcznym. Jak będzie?
Dokładnie, no ja takich dokładnych wyliczeń nie robiłam, ale bardzo cieszę się, że ktoś zrobił to za mnie, dziękuję. W takim razie wiem, co muszę zrobić, ale myślę, że po prostu pojedę tak jak zwykle, postaram się o objęcie prowadzenia. Natomiast zobaczymy też, na co pozwolą warunki. W każdym razie w slalomie nie muszę się jakoś bardzo stresować. Trzeba po prostu dojechać, zrobić równe przejazdy. Myślę, że jeżeli warunki pozwolą, no to będzie wszystko dobrze.
No, warunki pozwolą, to jest decydujące tutaj stwierdzenie, bowiem oprócz slalomu między tyczkami mamy jeszcze slalom między tymi plackami ziemi.
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że fotograf wykorzysta te piękne okoliczności przyrody i że uda mi się mieć w końcu jakieś zdjęcie z ziemią w tle.
No to idziemy oglądać trasę, zastanawiać się, gdzie robić zdjęcia i widzimy się po przecięciu linii mety przez wszystkich zawodników. Dulu, jesteśmy przed wielkim finałem, no i ty w gigancie jesteś w tej komfortowej sytuacji, można rzec, że jesteś jedynym zawodnikiem, który nie musi się oglądać na innych, no ale do kryształowej kuli potrzebujesz przynajmniej drugiego miejsca. Co będzie działo się na starcie?
No co, no ostatnio nie mogłem być zbyt szybki, bo byłoby za nudno i nie byłoby tej walki. No co, będę robić to co zwykle, jechać do przodu jak najszybciej.
Ale są jakieś dodatkowe emocje związane z tym, że no, ta kula jest na wyciągnięcie ręki.
No tak, <laughs> no chcę powiedzieć, że bardzo chciałbym ją zdobyć, ale no w zasadzie myślę, że to co zwykle, zawsze jest ta adrenalina, zawsze jest moc i zabawa, więc myślę, że to dzisiaj też jest nieco cieplej, więc jest dodatkowa motywacja, żeby nie wypaść, bo wtedy narty mogą być nieco do wyrzucenia, więc trzeba mocno się trzymać trasy i jechać. <laughs>
Jak widzicie, jeszcze tej dużej adrenaliny u Dula nie ma, ale na pewno to zmieni się za kilkadziesiąt minut na starcie giganta.
Dobra, moje drogie panie, za 2 minuty startujemy, więc szykujemy się w rytmach disco.
Words out. I wanna be with you everywhere.
Harenda budzi respekt.
I wanna be with you everywhere. Something's happening, happening to me. My friends say I'm acting peculiarly. Come along, baby, we better make a start. You better make it soon before you break my heart.
Komu dzisiaj kibicujesz?
Wojciechowi Dulczewskiemu.
Będzie kolejny, ale no co mam powiedzieć? Pchnięcie w górę. O, panie Krawczyk, co pan robi?
Opowiadaj, czy trasa wytrzymuje trudy naporu wiosny?
Powiem tak, że wytrzymuję. Są takie, powiedzmy, tarki, są dziurki. Trzeba dobrze najechać, nie bać się mieć narty w dół.
Ale chyba nie jest tak źle, jak mogłoby być.
Tak, nie jest aż tak źle. Jest, z porównaniem do tego, co mogło być, to jest dobrze. Chociaż fajnie by było, jakby jeszcze nie było takich przetarć z tymi kamieniami, to by było super.
Czy miałaś jeszcze nadzieję dzisiaj rano, gdy stałaś na starcie, że uda się wywalczyć to trofeum?
No, wczoraj planowałyśmy z Karoliną wieczorem, <laughs> jak tam przecisnąć się przez Maję. No ale jak wiadomo, szanse były nikłe, już większe było, żeby dzisiaj chociaż raz honorowo, no ale niestety Maja jest za mocna <laughs> w tym sezonie, jak i w każdym, ale tylko rozgrzewka przed ampami.
Słuchaj, nic straconego jeszcze w slalomie. Wystarczy, że będzie 17 i masz szansę na kryształ.
Widzę, że wszystko dokładnie obliczone. No to tym bardziej jeszcze większe szanse.
Wszyscy liczą, dodają, bo nie wiadomo, kto zdobył kryształową kulę. Co wychodzi z twoich obliczeń?
No, z szybkich tutaj wyliczeń razem z Misiem wyliczyliśmy, że kolega piękny, który siedzi sobie na fotelu lidera, wygląda na to, że zdobył kryształową kulę, no więc wielkie gratulacje, ale to dopiero nieoficjalne informacje, więc nic nie mówimy.
Stanisław, wspaniały dzisiaj przejazd. No i koledzy tutaj wyliczyli na szybko, że no jeszcze nieoficjalnie, ale że to ty zdobędziesz kryształową kulę. Jeśli tak się nie stanie, skasujemy to nagranie, ale na razie możemy <laughs> uznać, że ją masz. No powiedz, co poczułeś, gdy Wojtek wpadł tam w duże tarapaty?
Znaczy no, w sumie jeszcze nic nie poczułem, bo w sumie nie wiedziałem, czy mam w ogóle szansę walczyć o kryształową, bo wydawało mi się, że Wojtek jest na tyle z przodu, że ciężko będzie.
Numer 150 Maksymilian Kopia, Krakowska Akademia.
Ale no zobaczymy, no za chwilę się dowiemy i myślę, że jak się uda, no to będzie wielka radość. No i w ostatnim w sumie najprawdopodobniej sezonie Winter Cupa wygrać generalkę, no to myślę, że będzie miło.
Widziałem, że niesamowicie zmotywowany ruszyłeś tam na trasę od samego początku, ostry atak. Te warunki chyba pozwalały też dzisiaj jednak na całkiem dobrą jazdę.
Tak, uważam, że warunki naprawdę były dobre, twardo było, więc było się na czym oprzeć i ja w sumie lubię takie warunki, jak jest trochę dziura, czy trochę takie tak zwane schody, wykorzystać trochę bardziej siłę i nie kalkulować, więc pode mnie akurat to było dobre, pod innych to nie wiem, ale naprawdę mimo temperatur warunki bardzo dobre.
Widziałem ogromny lęk w oczach podczas twojej jazdy.
Tak.
I masz więcej zwycięstw.
Remis w punktach
I masz więcej zwycięstw. I masz
O,
Stanisław
kryształową kulę.
<laughs> no to jest, dzięki.
ale Stanisław Hejno dzisiejszym zwycięzcą pojawi się na trasie.
Ciężko pewnie będzie teraz wydusić z ciebie jakieś słowo, bo no prawdziwy dramat. Miałeś tę kulę już właściwie na wyciągnięcie ręki. Byłeś pierwszy po tym pierwszym przejeździe giganta. No i straszne kłopoty tam w środkowej części trasy. Powiedz, co się stało.
No niestety tutaj chciałem jak najwięcej wydusić z tej trasy jeszcze, żeby właśnie na pewno wygrać. No i tutaj ciasno wszedłem na jedną tyczkę, jako że troszkę też taki jest nierówny warunek, to mi podbiło górną nartę, przez co musiałem jeszcze się zsunąć, no i to skutkowało jeszcze dłuższym obsunięciem, no i takim porządną stratą w tym drugim przejeździe niestety.
No przykra to jest ta kryształowa kula, naprawdę przegrana o dosłownie włos. Powiedz, czy będziesz rozpamiętywał ten moment, czy zmotywuje cię to po prostu do jeszcze większej walki i na ampach spróbujesz się odgryźć?
No na ampak będę próbować, no.
Ruszył numer 106, to znaczy Mikołaj Reiter na trasie swojego przejazdu numer 2.
Też cieszę się, że się udało tutaj tą harendę utrzymać w takich warunkach, że da się robić zawody, bo jednak no, lubię takie góry, na których jest jednak walka.
43 sekundy 35 setnych w pierwszym przejeździe
No, Stasiu też walczył, też nie miał zwycięstwa, no i do niego poszła.
Mikołaja Reitera. Jakub Tomczyk, AWF Kraków, numer 193.
Ale cały sezon w twoim wykonaniu świetny, dużo pięknych przejazdów, także gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Słuchaj, powiem ci tak, Juliusz musi być 13, żeby zdobyć kryształową kulę. Jak oceniasz jego szanse?
Mateusz Płatek dojeżdża do mety.
Uuu, jakby mu wystarczyło 14, to byłoby coś, to bym rzeczywiście w niego wierzył, ale tak to...
Zrobił zatem łączny 1 minuta 28 sekund 72 setne.
No, zaryzykuję, postawię wszystko na ruletkę, dam, że jednak obroni kulę, ale 13, jak ja tutaj jestem, nie w przeciwieństwie do poprzednich zawodów, no,
A teraz Mateusz Pabian, Uniwersytet Jagielloński.
Problemy, problemy, kłopoty, kłopoty pana Mitana. Tyle mogę powiedzieć.
Zadanie wydaje się dosyć proste, bo wystarczy, że Juliusz będzie 14, a ty wygrasz z Wojtkiem Dulczewskim, z Michałem Czerwińskim. Jest to wykonalne?
No sądzę, że na pewno jest, tylko muszę w końcu złożyć dwa dobre przejazdy. Niestety w tym sezonie rzadko mi się to zdarzało, ale kiedy jak nie teraz, ostatnie zawody sezonu i moje ostatnie w karierze Winter Cup, więc jak nie kiedy to teraz, więc celujemy w pierwsze miejsce i taki jest plan.
Calling out your name, calling out your name. Can you hear me calling out your name? You know that I'm falling and I don't know what to say. I speak a little louder, I'll even shout. You know that I'm proud and I can't get the words out. I wanna be with you everywhere.
No na nartach dziś tak sobie, ale za to fantastycznie dmuchasz.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Robię, co mogę. Jak nie narty, no to przynajmniej kibicowanie.
Something's happening, happening to me.
Piotrze, czekasz na rywali. Szybciutko ostatni przejazd w ramach AZS Winter Cup w finale w twoim życiu. On był dobry.
No, w końcu się udał dobry przejazd. Powiedziałem sobie, że jak ostatni, no to wszystko albo nic. Wiadomo, zawsze mogło być lepiej, ale aż się łezka zakręciła trochę, jak metę przejechałem. Ale nic, no teraz czekamy, jak się generalka rozwinie i wszystkiego dobrego wszystkim życzę.
No i proszę, jest nasza królowa AZS Winter Cup. Nie było liczenia, nie było kalkulowania. Dwa pierwsze miejsca, dwie kryształowe kule i na dodatek Toyota, czyli wszystko, co trzeba było zgarnąć, to zgarnęłaś. Jakie to uczucie? No znane ci już z zeszłego sezonu, ale jednak mimo wszystko.
Fantastyczne uczucie. Mimo że warunki były ciężkie, udało się też rozegrać w ogóle bardzo, no tak w miarę w porządku okolicznościach te zawody dzisiaj i jestem zadowolona z tego, że moje przejazdy też były dobre. Super, cieszę się, nie mogę się doczekać najbliższych paru dni, bo tutaj będziemy cały tydzień w Zakopanem i jeszcze potem Ampy, więc fajny początek tego cyklu zawodów, bardzo fajnie.
Julek, powiedziałeś tuż po przecięciu linii mety, że był stres. No był, no bo musiałeś dzisiaj dojechać do mety, nie miałeś zapewnionej kryształowej kuli, ale zrobiłeś to, co trzeba było zrobić. Wygrywasz kryształową kulę, jesteś najlepszym akademickim slalomistą sezonu.
Tak, stres był dzisiaj od rana, bo tak naprawdę nie było mnie na jednych eliminacjach, a jak wiadomo, jedne się kasują, więc jakby nie było dzisiaj miejsca na błędy. Jakaś tam podobno matematyczna szansa nawet w gigancie była, żebym wygrał. Chyba koniec końców skończyłem na podium.
W slalomie, jak się później okazało, jeszcze w grę weszła nagroda typu Toyota, której szczerze nie wiedziałem, ale mój największy rywal Stanisław Hejmo się wywrócił w drugim przejeździe i wcale to nie pomogło, raczej zaszkodziło. I musiałem dojechać, znaczy dojechałem i udało się wygrać, więc że nie udało, po prostu wygrałem, no. No i tyle.
Pytanie, czy Toyotą można pojechać do Hiszpanii?
Zobaczymy, jaka Toyota, ile pali, no.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.